Brakuje ducha walki, Jasiu.
Cięcie!
Nuda.
Tarcza! Głowa!
Bracia! Nacierać na mami synku!
Głowa! Tarcza! Cięcie! Tarcza! Głowa! Głowa! Pax! Pax! Pax, powiadam! Pax! Straż! Straże!
Strażnik, do mnie! Pan szermierz woła strażę!
Straże! Spokój! Spokój, powiadam! Pax! Straż! Pax! Pax, powiadam, na krwi kalafiory przebrzydłe! Pax, powiadam! Pax, mówię! Pax, mówię! Spokój! Ach wy! Spokój! Spokój! Straż! Ach! Paskudko wy, cicho!
Omnia posside a, non possidet aera minos, dixit et ignotas a minum dimittit in artes, naturamque novat, nam ponit in ordine pennas, a minima ceptas longam breviore sequenti, ut clivo crevisse putes, sic rustica quondam. Fistula disparibus, paulatim surgit a.
No, dosyć już. Muszę przyznać, że dzisiaj jestem mile zaskoczony. Widać, że poszliście po rozum do głowy. Lekcja pięknie wyuczona, czyli jak się chce, to można. A dla ciebie, młodzieńcze, koniec kary. Tyle razy wam powtarzam, że nauka to ciekawa rzecz i do wielkich spraw prowadzi. A dla młodych ludzi najważniejszym jest zdobywanie wiedzy. W Akademii Krakowskiej młody Mikołaj Kopernik bardzo pilnie przykładał się do nauki. A dzisiaj swoją mądrością stary porządek świata obala, a swoimi obliczeniami dowodzi, czego najśmielsza myśl pojąć nie zdoła. Ale to nie na wasze głowy. Uczcie się pilnie, tak jak dziś. A teraz idźcie już.
Widzisz, Jasiu, dałeś radę.
Tego jeszcze nie było, żeby mnie łacinnik wypalał.
Jakoś dzisiaj lekcja szybko przeszła.
Bo się nie musiałeś trząść ze strachu, że cię spytają.
To prawda, i nie jakoś łatwo dzisiejsza łacina poszła.
Rozkaz króla! Wszyscy za mną!